Hej siemanko, z tej strony Prost. Dziś w odcinku zrobimy sobie opening. Jak widzicie, tu mamy Big Boxa i dziewięć skrzynek. Eee, jeszcze tutaj mamy w Alei Pucharów, e, jak widzicie, dużą skrzynkę. E, punkty mocy do kogoś i mega skrzynkę. I to będzie dobry pewnie opening. I tu mamy jeszcze do kupienia e, dużą skrzynkę za trzydzieści gemów, więc może być dobry opening. No i możemy zaczynać. Powolutku. Monet razy trzydzieści, punkty mocy do Shelly plus osiem i punkty mocy do Franka plus dziesięć. Monety razy pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt raczej. Punkty mocy e, plus sześć. E, punkty mocy do Colta plus piętnaście i bilety na wydarzenie.
Event ticket.
Dobra, przejdźmy szybko. O, tablecik, Penny.
No, szybciutko.
I tutaj Karl mama, Karla mamy, Poco. I tu otwieramy skrzynkę, razy trzydzieści monet, punkty mocy do Jessie plus pięć, punkty mocy do El Primo plus dziesięć i osiem gemów. To dużo. Jeszcze otwieramy tutaj monety razy siedemnaście, punkty mocy do Rico plus sześć, punkty mocy do Bo i tutaj mamy bilety do wydarzenia. Szybko. Dobra.
Bilety na wydarzenie to event ticket.
Dobra, tutaj teraz otwieramy Big Boxa. Może coś wypadnie. Monety razy czterdzieści osiem, punkty mocy do Karla plus dziewięć, punkty mocy do Jessie plus trzynaście i o, punkty mocy do Tika, bilety na wydarzenie i pięć razy pięć gemów. No i tutaj teraz otwieramy ze sklep, w sklepie. Dobra, otwieramy jeszcze tutaj tą skrzynkę za trzydzieści gemów. Razy dwadzieścia dziewięć, punkty mocy do Barleya plus jedenaście, punkty mocy do Daryla plus dwanaście, punkty mocy do Tika plus trzynaście i razy pięć gemów.
Teraz otworzymy sobie jeszcze tutaj. Poczekamy tutaj do stukni, stukni i jedziemy. Monet razy dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt dwa. Punkty mocy do Penny plus dziesięć. Punkty mocy do Shelly plus jedenaście. Punkty mocy do Rose plus jedenaście. No i y, bilety na wydarzenie. Weźmiemy sobie teraz, y, możemy wziąć sobie teraz punkty mocy do, y, weźmy sobie może do, do Shelly, dobra. I to teraz mega skrzynka. <laughs> Nie wiem, czy coś wpadnie, ale wątpię. dwieście sześćdziesiąt siedem.
Mm.
Rose. Bull. sto dwadzieścia pięć. Poco. Jessie.
No.
Dzisiaj to nie wiem, no. To był odcinek. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i napiszcie coś w komentarzu i trzymaj do następnego.